Siema, witam was w tym odcinku. Dzisiaj przedstawię wam moje top dziesięć postaci w uniwersum Demon Slayera pod względem siły. Miłego oglądania. P S. Znajdziecie tu w sumie spoilery tak po prawdzie do całej mangi. Zanim zaczniemy, chciałbym przedstawić wam argumenty, które będą popierać moją wiedzę oraz to, w jaki tak właściwie sposób będę realizował ten ranking. Po pierwsze, siedzę w uniwersum Demon Slayera od momentu, gdy wychodził pierwszy sezon. Zanim zacząłem czytać mangę, opierałem swoją wiedzę o różne strony typu fandomy i takie tam, więc znam różnorakie ciekawostki czy ledwo zauważalne fakty. Przeczytałem całą mangę oraz argumentowałem na temat tego uniwersum z wieloma ludźmi, przez co moja opinia ulegała zmianie lub też się utrzymywała. Wiecie, to jest raczej normalna rzecz, no. Ze znajomymi się pogada czy coś w tym stylu. Dzięki tym wszystkim faktom wiem, że posiadam wystarczającą wiedzę, by móc przekazywać wam moją opinię i też ją dla was stworzyć. Po drugie, w tej topce będę brać pod uwagę w głównej mierze fitsy, czyli dowody, dzięki którym możemy określić siłę postaci. Będę zwracać także uwagę na uniwersalność umiejętności, ilość zdobytego doświadczenia, wytrzymałość, inteligencję i różne inne rzeczy, które w mojej opinii wpływają na moje zdanie. Gdy już to wiemy, możemy przejść do rankingu. Miejsce dziesiąte. Tomioka Giyu. Filar wody, użytkownik oddechu wody, posiadacz znamienia demonów, czerwonego ostrza oraz osoba, która posiada naprawdę duże doświadczenie. Wymyślił on jedenastą technikę oddechu wody, która jest jedną z najlepszych technik obronnych w tym uniwersum. One-shotował piątego Lower Moona Ruyego, a w ostatecznym arku walczył z Akazą, gdzie przy pomocy Tanjiro zmusił go do użycia całej swojej siły. Także w tym samym arku walczył z Muzanem, którego przy pomocy innych osób zasypywał potężnymi atakami. W tym dodania faktem jest to, że jest jednym z dwóch filarów, którzy przeżyli wszystkie te wydarzenia. Tomioka jest najlepszym użytkownikiem oddechu wody, jakiego było dane nam poznać. I tak, nie biorę to pod uwagę żadnego filara z ery Sengoku, ponieważ no tak po prawdzie nic o nich nie wiemy, o żadnym z nich. Na koniec dodam, że oddech, jakiego używa, jest jednym z najbardziej uniwersalnych, o ile nie najbardziej, oddechów w całym tym uniwersum. Oczywiście, no, nie biorę pod uwagę tutaj oddechu słońca, no bo wiemy jak jest. Miejsce dziewiąte zajmuje Hantengu. Jest to czwarty wyższy, który posiada minimum top dwa najlepsze umiejętności do walki jeden versus jeden w tym uniwersum. Na początku starcia atakuje czteroma klonami posiadającymi różne uzupełniające się zdolności. Gdy już uda się je komuś pokonać, łączą się one w jedną potężną jednostkę, jaką jest Zohakuten, czyli najsilniejsza forma tego demona, która bez większych problemów pokonała Tanjiro, Nezuko, Genie, a jeszcze później przytrzymywała w sumie także bez większych problemów i tak po prawdzie na totalnym luzie Mitsuri z przebudzonym znakiem zabójcy demonów. Gdyby tego wszystkiego było mało, żaden z wcześniej wymienionych klonów nie jest jego prawdziwym ciałem. Ukrywa się ono przez całą walkę, jest wielkości myszy, jak nie mniejsze, oraz jest chronione przez Zohakutena. Widząc wszystkie te argumenty, mogę śmiało stwierdzić, że Hantengu ze względu na swoją wytrzymałość, elastyczność, czystą moc, czy też uniwersalność umiejętności zasługuje na dziewiątą lokatę w tym rankingu. Miejsce ósme. Shinazugawa Sanemi. Filar wiatru używający oddechu wiatru. Jest on minimum top dwa filarem z największą zaciekłością oraz wytrzymałością bojową. W siłowaniu się na rękę wśród filarów zajął czwarte miejsce, co klasyfikuje go jako silnego fizycznie. Jest niesamowicie szybki, gibki oraz inteligentny, dzięki czemu podczas walki jest śmiertelnie niebezpieczny. Jego dodatkową zaletą jest fakt, że nie używa on jedynie samego ostrza, a gdy zajdzie taka potrzeba, posłuży się bronią palną i innymi tego typu rzeczami.
Oddech wiatru jest według mnie przeciwnością oddechu wody, przez co jest on skupiony głównie na naprawdę potężnej ofensywie. Mimo wszystko jego największymi plusami są czerwone ostrze oraz znak zabójcy demonów. Jeżeli chodzi o jego fitsy, to odbył on wyrównaną walkę treningową z Giyu, w ostatnim arku roznosił wpływ znajdujące się tam słabsze demony, będące minimum na poziomie niższego księżyca. W ogromnym stopniu przyczynił się do pokonania wyższej jedynki Kokushibo, którego był w stanie parę razy zaskoczyć, przez co ten nawet uznał jego siłę. Pod koniec tego arku zasłużył się w walce z Muzanem i co najważniejsze, jest przy Giyu jedynym z dwóch filarów, którzy przeżyli wszystkie te wydarzenia. Miejsce siódme. Himejima Gyomei. Od razu chciałbym dodać, że jest to miejsce wymienne, czyli można go zamienić miejscami z postacią wyżej. Jest to filar kamienia, który używa oddechu przypisanego do jego tytułu. Himejima jest najsilniejszym Hashira w historii Korpusu Zabójców Demonów oraz prawdopodobnie top trzy osób pod względem siły, jaka kiedykolwiek do niego przynależała. Jego styl oddychania jest stricte połączony z orężem składającym się z cepa i topora połączonych łańcuchem. Owa broń jest tak wytrzymała, że nie mógł jej zniszczyć Kokushibo, a nawet Muzan w walce o swoje własne życie. Posiada on czerwone ostrze oraz znamię zabójcy demonów. Jego refleks, siła, szybkość, szybkość bojowa, doświadczenie, inteligencja bojowa, fechtunek, elastyczność są na najwyższym możliwym poziomie. Moim zdaniem jednym z jego niewielu minusów jest na pewno fakt, że oddech kamienia nie jest zbytnio uniwersalny oraz posiada jedynie pięć form. Dzięki tym wszystkim argumentom był on w stanie przewodzić w walce przeciwko Kokushibo oraz w ogromnym stopniu przyczynił się do pokonania Muzana. Pierwszy wyższy, jak i władca demonów uznali jego siłę, co już jest fitsem samym w sobie. Niestety nie przeżył on ostatniego arku, lecz był w nim jedną z kluczowych postaci. Miejsce szóste. Akaza. Wyższy trzeci, mistrz stylu walki Soryu. Już za ludzkiego życia był w stanie zabić sześćdziesięciu siedmiu ludzi gołymi rękoma. Jako demon używa sztuki krwi wzmacniającej jego styl walki poprzez tworzenie znacznie potężniejszych ciosów, które mogą być wysyłane przykładowo na odległość. Jego regeneracja, gibkość, siła, szybkość bojowa, szybkość, inteligencja bojowa, doświadczenie oraz sposób, w jaki wykorzystuje swoje umiejętności są na najwyższym możliwym poziomie. Zabił on bez większych problemów Rengoku oraz był w stanie przytłoczyć Giyu i Tanjiro z przebudzonymi znamionami. Warte dodania jest to, że Tanjiro w tamtej chwili był na poziomie bardzo silnego filara, a i tak nie byli oni w stanie pokonać wyższej trójki, która popełniła samobójstwo pod wpływem swoich dawnych ludzkich wspomnień. Miejsce piąte. Doma, wyższy drugi. Posługuje się sztuką krwi polegającą na tworzeniu lodu czy też lodowych rzeczy. Dzięki niej jest w stanie zamrozić płuca nawet jednym z najsilniejszych zabójców demonów, czy też stworzyć swoje klony, które są tak samo silne jak on, przez co jest naprawdę niewygodnym przeciwnikiem. Jego bronią są bardzo wytrzymałe wachlarze. Szybkość, szybkość bojowa, siła oraz regeneracja to jego mocne strony, lecz nie jest on bez wad. Pycha, próba bycia lepszym od innych oraz lekceważenie wrogów zgubiły go i ostatecznie przyczyniły się do jego śmierci. Jego fitsy to zabicie Kanae, w ostatecznym arku pokonanie Shinobu i tak po prawdzie zdominowanie Inosuke wraz z Kanao, mimo to, że był on jakby w stanie takiego totalnego rozpadu. Gdyby nie przebiegłość filara Motyla, najprawdopodobniej dzięki jego lodowym klonom zabójcy nigdy nie pokonaliby pozostałych wyższych. Miejsce czwarte. Kamado Tanjiro. Główny bohater, użytkownik oddechu wody i słońca. Ten drugi styl oddychania jest pierwszym i zarazem najpotężniejszym, jaki kiedykolwiek został stworzony, przez co osoby używające go z automatu stają się dużo potężniejsze od innych.
Posiada on znak zabójcy demonów i czerwone ostrze. Jego mocne strony to inteligencja, inteligencja bojowa, szybkość, szybkość reakcji, pomysłowość, szeroka gama zdolności defensywnych jak i ofensywnych, bardzo mocno wyczulony węch oraz doświadczenie, jakie nabył poprzez walkę z najpotężniejszymi demonami. Dowodami, które argumentują umieszczenie go na czwartym miejscu są bycie swoistą reinkarnacją najsilniejszego wojownika oraz stworzyciela oddechów, spory udział w pokonaniu Gyotaro i Daki, jeszcze większy wkład w pokonanie Hantengu, zmuszenie Akazy do użycia całej swojej siły, nie będąc nawet jeszcze u szczytu swoich maksymalnych możliwości oraz pójście jeden versus jeden z Muzanem i nie przegranie tego pojedynku, pomimo tego, no, że Muzan wtedy był po naprawdę sporej dawce leków neutralizujących jego własne komórki. Podsumowując, Kamado Tanjiro opanował dwa potężne oddechy niemal do perfekcji. Nabył ogromne doświadczenie oraz gdyby nie on, korpus prawdopodobnie nigdy nie miałby najmniejszych szans z demonami. Miejsce trzecie. Kokushibo. Pierwszy wyższy władający oddechem księżyca, czyli stylem oddychania z największą ilością technik. Jest to drugi najsilniejszy rodzaj oddechu w całym uniwersum. Używa on sztuki krwi wzmacniającej jego techniki oddychania poprzez wytwarzanie małych półksiężyców. Posiada on znamię zabójcy demonów oraz potrafi używać przejrzystego świata, przez co dostrzega nawet najmniejszą lukę bądź słaby punkt przeciwnika. Jest on w stanie manipulować swoim mieczem, przez co może zwiększać zadawane obrażenia. Jego doświadczenie, inteligencja, inteligencja bojowa, szybkość, szybkość bojowa, siła, szermierka, uniwersalność zdolności, refleks, gibkość, percepcja, regeneracja i wszystko, o czym można sobie pomyśleć, ma opanowane praktycznie do perfekcji, dzięki czemu jest istotą praktycznie nie do pokonania dla kogokolwiek z tej listy. Gdy znamy już jego zdolności, możemy przejść do dowodów na jego siłę. Bardzo łatwo poradził sobie z Muichiro, posiadającym znak zabójcy demonów, następnie przeważał w walce z Genią, Sanemim, Gyomeiem i Muichiro, a tak po prawdzie przegrał tylko i wyłącznie przez to, że dostał retrospekcji tak jak Akaza, przez co opuścił swoją gardę i dał się zaatakować. Miejsce drugie. Kibutsuji Muzan, władca demonów i ich stwórca. Żył długo przed kimkolwiek z tej listy, więc opanował swoje zdolności do perfekcji. Jego siła fizyczna oraz szybkość są na najwyższym możliwym poziomie. Nie posiada on stricte sztuki krwi, lecz posługuje się czymś w rodzaju zatrutych krwią biczów oraz jam ustnych znajdujących się na jego ciele, dzięki którym po zjedzeniu ludzkiego mięsa może się regenerować. Nie jest on podobny do swoich stworzeń, ponieważ by go zabić, należy zniszczyć wszystkie jego serca i mózgi, które stale się przemieszczają. No jak wiadomo, u innych demonów wystarczy jakby ściąć jego głowę, bądź po prostu ściąć na przykład dwa demony, tak jak jest u Daki i Gyotaro. W swojej nieotrutej formie jest najsilniejszym fizycznie oraz najszybszym demonem, deklasuje w tych aspektach pierwszego wyższego Kokushibo kilkukrotnie. Jednym z ważniejszych dowodów na jego siłę jest fakt, że mimo bycia otrutym składał każdego jak chciał, a jedynym realnym zagrożeniem w bezpośrednim pojedynku był Tanjiro używający trzynastej formy, który i tak nie był w stanie go ostatecznie pokonać. Końcowo udało się to przy poświęceniu całego korpusu. Zabił on Mitsuri, Obanaja, Gyomeya i wielu innych zabójców demonów. Ważnym dodania jest fakt, że jest on czysto siłowo silniejszy od miejsca pierwszego, lecz przegrał z nim tylko dlatego, że go zlekceważył, ponieważ przez całe swoje dotychczasowe życie nie spotkał żadnego silnego człowieka. Tam za chwilę wymieniony człowiek stwierdził, że wystarczy jedynie jeden cios, by go zabić, co pokazuje nam naprawdę olbrzymią potęgę Muzana Kibutsujiego.
Miejsce pierwsze. Yoriichi Tsugikuni, osoba, która stworzyła oddech słońca oraz dzięki niemu powstały wszystkie inne oddechy, przez co korpus zabójców demonów w pewnym momencie był naprawdę bliski zabicia Muzana. Tak jak w przypadku poprzednika, wszystkie zdolności i statystyki, jakie jest w stanie opanować, wyśrubował do absolutnej perfekcji. Posiadał on pierwszy znak zabójcy demonów, z którym przyszedł na świat oraz także jako pierwsza osoba użył czerwonego ostrza. Właśnie on pokonał Muzana, a tak właściwie go zone-shotował, wykorzystując jego zadufanie w sobie. W późniejszym czasie, gdy był bliski śmierci, pokonał Kokushibo, którego nie zabił tylko dlatego, że zmarł on ze starości. Oczywiście nie chodzi, że Kokushibo zmarł ze starości, tylko Yoriichi. Mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. Nie jest on najpotężniejszą istotą, lecz jest najpotężniejszym wojownikiem, który doprowadził władcę demonów do stanu bliskiego śmierci oraz pozostawił trwałe blizny na jego ciele oraz psychice. No i tak, tutaj chcę się zatrzymać i tutaj już poza scenariuszem chcę dodać, że nie chodzi mi o to, że Yoriichi jest słabszy od Muzana, bo jak wiadomo po mandze jest on silniejszy od Muzana, ale chodzi mi o to, że Yoriichi pokonał władcę demonów tylko i wyłącznie dlatego, że jakby powiedzieć, Muzan podchodził do tego starcia tak, że o, to jest kolejny zabójca demonów, szybko go zone-shotuje i bajabongo, nie? Ale chodzi mi tutaj o to, że czyst, czysto, tak naprawdę czysto siłowo Muzan jest od niego potężniejszy, po prostu jest potężniejszą istotą, ale Yoriichi okazał się jako lepszy wojownik, ponieważ po prostu podszedł do tej walki tak jak powinien. Gdyby Muzan podszedł do tej walki tak jak powinien, Yoriichi by zmarł. No ale Yoriichi jest pierwszy, dlatego że po prostu wykazuje się lepszymi zdolnościami wojowniczymi, jeżeli to w ogóle jest po polsku. No i dlatego dla mnie jest on po prostu na pierwszym miejscu. Mam nadzieję, że określiłem, o co mi dokładnie tutaj chodzi, żeby nie było jakichś nieporozumień. Jeszcze dla jasności chcę powiedzieć wam, dlaczego na tej liście nie ma Demon Kinga Tanjiro. Prawdą jest to, że stałby się on najsilniejszą istotą na świecie, wedle słów Muzana przerastającą nawet jego samego, lecz jest tutaj jeden duży problem. Nie pokazał on nic szczególnego na tle zabójców demonów będących blisko śmierci, przez co nie posiada on żadnych większych featsów, a większość osób, która uważa go za najpotężniejszego, opiera się w dużej mierze na domysłach lub też argumentuje to tym, że jest on nieśmiertelny, na co nie ma ewidentnego dowodu, ponieważ nie zmierzył się on z nikim będącym w stanie mu zagrozić. Przykładowo nie walczył z Yoriichim, Muzanem czy też Kokushibo. Na koniec chciałbym honorowo wyróżnić postacie, które były blisko znalezienia się na tej liście. Są to Iguro Obanai, Tokito Muichiro oraz Gyokko. Mam nadzieję, że odcinek Wam się spodobał. Zachęcam Was do dyskusji w komentarzach oraz wsparcia kanału poprzez suba i lajka, a także zostawienia komentarza. Dzięki za obejrzenie tego materiału. Do następnego. Siema.